Bo Dexter DeShawn nie żyje.
Zaszlachtowany na wysypisku przez jakiegoś bandziora z Arasaki. Przykra sprawa.
To miała być groźba?
Nie. Po prostu wyjaśniam, dlaczego nie mam kontaktu ze swoim starym fikserem.
To dobrze, bo poszlibyście w jego ślady.
Nie mamy złych intencji. Po prostu potrzebujemy tych informacji. To sprawa życia i śmierci.
Wszystko jest na drzazgach.
Ile to będzie kosztować? Ja jestem spłukany.
Widzę. Dostajecie je gratis.
Okada-san, najwięcej kosztują rzeczy otrzymane za darmo.
Bierzecie czy nie?
Na pewno za darmo?
Mam swoje powody i cierpliwość na wykończeniu. Japantown. Na czas parady cały ten obszar zostanie wyłączony z ruchu. Główny punkt programu? Pokaz platform Dashi. Przelecą tędy, wysoko ponad ulicami. Wzdłuż całej trasy jest sporo balkonów, pomostów i punktów zapewniających dobrą widoczność. Hanako Arasaka będzie gościem honorowym. Wygłosi przemówienie z największej platformy, a zrobi to dokładnie w tym miejscu. Niewiele wiem o ochronie, ale po ostatnich wydarzeniach Hanako będzie świetnie strzeżona. Podczas poprzedniej parady rozmieścili swoich tajniaków w tłumie. Mieli też kilku wyborowych snajperów i drony, i co najmniej jednego netrunnera, gdyby wam było mało atrakcji. Do obserwacji terenu wykorzystają miejski monitoring. Punkt dostępu znajduje się w tej starej, zautomatyzowanej sterowni. Przydatna sprawa, gdyby mnie ktoś pytał o zdanie. Po wszystkim platformy opuszczą Japantown, a my jak co roku zostaniemy z górami śmieci, których nikt nie posprząta. To wszystko, co mam.
Musi wystarczyć.
Teraz powinniście stąd iść.
Nie interesuje cię, do czego nam to wszystko potrzebne?
Całkiem dobrze mi z błogą nieświadomością. Zresztą przecież wkrótce się dowiem.
Dzięki.
Dziękujemy, Okada-san.
Urocza kobieta. Te dane to naprawdę może być użyteczne. Ale spróbuję się jeszcze czegoś dowiedzieć na własną rękę. Trochę się tutaj pokręcę, przedzwonię w parę miejsc. Dam ci znać, jak tylko wypłynie coś nowego.
Uważaj na siebie.
Ty też. Do zobaczenia.
Ty, tchórzu! Nie zasługujesz na to, żeby żyć!
Vi, to twój szczęśliwy dzień. Jeśli rzeczywiście najbardziej zależy ci, żeby pchać się do Pacyfiki.
Załatwiłeś coś?
Cokolwiek chcesz im zaoferować, mają to w dupie, tak jak mówiłem. Ale mają robotę i powiedziałem im, że się nadasz. Jeśli się wykażesz, będziesz mógł pogadać z Bridget.
A co to za zlecenie?
Nagle zrobiłeś się wybredny? Wszystkiego dowiesz się na miejscu. Nie podali mi żadnych szczegółów, a i tak miałem wrażenie, że będę musiał im dopłacić za każde słowo.
Okej, to z kim mam się skontaktować?
Idź do kaplicy przy Sloan Lane i czekaj przy ołtarzu. Tam ktoś się do ciebie odezwie.
Dobra, dzięki.
To co, wzywamy wsparcie i niech wchodzą razem z drzwiami?
Co słychać?
Chodź.
Coś podać?
Jak ci się podoba praca w Afterlife?
Nie narzekam. Bójki zdarzają się rzadko, a jak już się zdarzają, to kończą się błyskawicznie.
Knajpa morderców, co?
Ty to powiedziałeś.
Duży ruch w interesie?
Jak widzisz, nie narzekam. Zawsze znajdzie się jakieś wyschnięte gardło do napojenia.
Mój przyjaciel zapracował na miejsce w karcie.
Byczek z kucykiem? Słyszałam. Szkoda.
Pamiętasz przepis, który podał?
Setka wódki na lodzie, sok z limonki i piwo imbirowe.
I miłość.
Tak jest. I nazwiemy to...
Jackie Wells.
Jackie Wells. Pierwszy jest ode mnie.
Dzięki, Claire.
Nie ma sprawy. Zawołaj, jak będziesz czegoś potrzebować.
A, napiłbym się czegoś.
Ciężki dzień.
Jak każdy.
Na co masz ochotę?
O nie! To ty wpakowałaś mnie w to gówno i dobrze o tym wiesz! To twoja wina! Straciłam przez ciebie wszystko!
Powtarzam, naucz się rozwiązywać swoje problemy, dziewczyno.
Wiesz co, Rogue? Pierdol się! Uważaj, z kim robisz interesy.
Rogue, chciałem pogadać.
W porządku. Patrzcie tylko, co też kot przyniósł. Coś ty za jeden.
Jestem V.
I czego ode mnie chcesz, Vi?
Minęło tyle lat. To naprawdę Rogue. Pierdolona Rogue rozparta na kanapie w Afterlife. Nie pogrywaj z nią, przejrzycie na wylot. Mów jak jest.
Ta dziewczyna. O co jej chodziło?
Ją zapytaj. Może wciąż mazgai się w jakimś kącie.
Potrzebuję twojej pomocy. Muszę kogoś znaleźć.
Kogo?
Anders Hellman, inżynier wyższego szczebla. Pracował dla Arasaki.
Moment. Anders Hellman, sprawdź mi go.
Dzięki.
Nie, jeszcze mi nie dziękuj. Po pierwsze, moja pomoc kosztuje. A po drugie, Dexter DeShawn, Jackie Wells, T-Bag. Tak, dobrze cię kojarzę, Vi. Ciągnie się za tobą widmo śmierci. Taki pech.
A to suka. Spytaj ją, czy pamięta Arasaka Tower. Odstrzelili mnie na jej oczach.
Wszyscy w mojej ekipie znali ryzyko. Takie rzeczy się zdarzają. Nawet najlepszym. Nawet tobie, Rogue. Nie pamiętasz już akcji w Arasaka Tower? Johnny Silverhand poszedł do piachu.
Widzę, że się przygotowałeś do tego spotkania. Ale ja się nie bawię w sentymenty. To jest biznes. Potrzebujesz mojej pomocy? Przygotuj pieniądze.
Aha.
Aha. A jak nie mam takiej kasy, to po prostu wypierdalaj i tyle.
Nie, raczej wróć, jak będziesz mieć kasę. Takie są zasady.
Dobrze. W takim razie do zobaczenia. Wkrótce.
Wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Wystarczy?
Mm. Wróć jutro, to pogadamy.
Coś podać?
Sam wytrzymaj jeszcze, Reaper już jedzie.
Kurwa, jaki niefart! Czemu nie pojechaliśmy do szpitala? Tu nas może nie dostaną, ale kurwa! Sam! Mów coś!
Jak nie przyjedziesz? Co nie przyjedziesz? Albo tu będziesz za pięć minut, albo... Kur...
Ej, ty. Chcesz zarobić?
Ja do Rogue. Wie, że miałem przyjść. Hej, Rogue. No to jestem. Co z Hellmanem?
Dwa poproszę. Zrób nam miejsce. Siadaj.
Mam nadzieję, że go znalazłaś.
Rzadko widuję aż taką determinację. Musi ci na nim bardzo zależeć.
To kwestia życia i śmierci.
Tego też od dawna nie słyszałam. Zostaw butelkę. Częstuj się.
Twoje zdrowie.
Twoje zdrowie. Przyda ci się. Dzięki, Nix.
Królowa Afterlife. Kto by pomyślał?
Mam drzazgę z informacjami dla ciebie.
Myślisz, że pomoże?
Rogue bywała zimną suką, ale zwykle ufała intuicji. Na moje wyczucie uznała, że jesteś w porządku.
No to popatrzmy.
Tego twojego Hellmana nie ma na żadnych oficjalnych listach płac. Za to jest w zastrzeżonych kartotekach Chianti. To spółka zależna Kangtao, korporacji należącej do Chińczyków. Kangtao od dawna używa spółki jako przykrywki dla swoich wrażliwych operacji. Rozumiesz?
Pewnie chronią go przed Arasaką. Pracował dla nich przy tajnym projekcie.
Chronią go przed Arasaką i wszystkimi innymi korporacjami, które chętnie skorzystałyby z jego wiedzy. To odszyfrowany przebieg tras najbliższych transportów Kangtao.
I myślisz, że w jednym z nich będzie Hellman? Tylko w którym?
Spójrz na specyfikację tego konwoju. Jedna fałka, brak wsparcia naziemnego, brak podpiętych manifestów towarów.
Dziwne.
Kangtao czasem nie rejestruje transportów, jeśli chcą sprzedać coś pod stołem, ale... Zobacz dane obciążenia tej A V-ki. Już zatwierdzone w systemie. Za niskie. Na pokładzie nie ma ładunku.
Proszę, proszę.
Za to jest wykaz pasażerów. Oddział bojowy ochrony Kangtao oraz jeden V I P, transferowany właśnie z Chianti.
Hellman.
To były dobre wiadomości.
Aha. No pięknie.
To wszystko są zastrzeżone dane. Dotarłaś do nich tak szybko?
Wiedziałam, gdzie szukać i kogo użyć do ich zdobycia. Poza tym nie lubię marnować czasu. Także na zbędne pytania.
To jakie są złe?
Chodzi o miejsce ekstrakcji. Patrz, tu wszędzie jest przestrzeń powietrzna Night City.
Aha. Bez szans na przejęcie transportu bez zaalarmowania N C P D.
Tu z kolei jesteśmy już zbyt blisko placówki Kangtao. Błyskawicznie przysłaliby posiłki, gdyby cokolwiek drasnęło tę A V-kę. Ale tutaj Jackson Plains. Wąski obszar poza jurysdykcją Night City i poza zasięgiem Kangtao.
To twój szczęśliwy dzień.
Martwa strefa. Czyli tam go przejmę.
Na pewno przyda ci się ktoś, kto orientuje się w terenie i będzie w stanie zorganizować tego typu robotę, łącznie ze sprzętem.
Namierzenie takiej A V-ki nie będzie łatwe. Poza tym znam ten model. Poprzednie wersje latały w wojnach. Te kolosy są szybkie i mają zaawansowane systemy obronne. Bawienie się w ostrzeliwanie takiej A V-ki nie wchodzi w grę.
Dlatego lepiej rozwiązać ten problem sposobem. Mam ludzi, którzy takie sposoby znają lub potrafią improwizować.
Znasz kogoś odpowiedniego?
Panam Palmer, najemniczka. Co prawda straciła wsparcie swojego klanu, ale to wciąż nomadka. Zna tamte okolice. Pomoże ci, nie będzie miała wyjścia.
Nie będzie miała wyjścia? <laughs> Nie brzmi to zachęcająco.
Na bardziej zachęcającą opcję cię nie stać.
Nie stać mnie na zmarnowanie szansy na dorwanie Hellmana.
To twoja decyzja.
Wi, mam złe przeczucia.
Coś mi tu nie gra. Nomadzi omijają miasta szerokim łukiem.
Wszystko zależy od klanu, od znajomości, od tego, jak bardzo są w potrzebie. Aldecaldos rzeczywiście niechętnie wchodzą w miejskie układy.
Panam ma inne podejście?
Nie tylko w tej sprawie.
Jeśli klan ją wykluczył, to znaczy, że nie jest godna zaufania. Za taką pomoc nie zamierzam ci płacić.
Sama odeszła. Przyszłość rodziny, nomadzkie ideały, coś tam, coś tam. Nie słuchałam do końca.
Myślałem, że wiesz, z kim masz do czynienia.
Gdy ktoś ci mówi, że chodzi o ideały, to zawsze chodzi o co innego. Zazwyczaj o władzę. Na szczęście to nie moja sprawa, ani twoja. Ważne jest to, że Panam może ci pomóc.
Dlaczego Panam będzie musiała mi pomóc? Wyczuwam tu jakiś haczyk.
Od czasu do czasu przewoziła dla mnie różne towary. Ostatnie zlecenie poszło nie po jej myśli.
Co się stało?
Ujmę to tak. Znam ją. Straciła towar i wóz. Zrobi wszystko, by odzyskać przesyłkę.
Mogę jej pomóc odzyskać towar, ale skoro nie wiemy, gdzie go szukać...
Ja wiem.
Wiesz, ale nie powiedziałaś tego Panam? Ze mną też będziesz się bawić w kotka i myszkę?
Moja robota polega na zauważaniu okazji i wykorzystywaniu ich. Gdybym jej o wszystkim powiedziała, Panam <laughs> chwyciłaby spluwę i zaczęła się bawić w zemstę z łatwym do przewidzenia finałem. Nie lubię tracić ludzi w tak głupi sposób.
Czyli Panam ma szansę ze mną, z kolei ja mam szansę, jeśli ona pomoże mi. Dwa pionki na szachownicy Rogue.
Cieszę się, że rozumiesz.
W porządku, to powiedz mi, co wiesz.
Rocky Ridge to opuszczona mieścina pod Night City. Panam wie, gdzie to jest. Pojedziecie tam, odzyskacie towar i wóz. Skontaktuj się z nią, przesyłam ci na miarę.
No wreszcie.
Okej, dzięki. Tak zrobię.
Powodzenia.
O co chodzi?
Robota jest. Trzeba coś przewieźć z miejsca na miejsce. Szybko, po cichu. Kumasz?
Takie rzeczy załatwia się przez fiksera.
Pierdolę fikserów. Biorą kasę za nic.
Aha. Nie wróżę ci długiej kariery w tym mieście.
Nie chcę, żebyś mi wróżył, tylko żebyś coś przewiózł. Wchodzisz w to czy nie?
Mów dalej.
Sprawa jest prosta. Jedziesz do Kabuki na nadbrzeże. Zabierasz stamtąd paczkę, dzwonisz do mnie, a ja mówię, gdzie ją podrzucić, jasne?
Mhm, wszystko poza moją zapłatą.
Nic nie bój, chłopie. Dostaniesz coś ekstra. Z importu. Ale bez cła.
Średnio jesteś konkretny.
Ale za to solidny. Zaufaj mi. To prosta robota i dobry zarobek. To jak? Wchodzisz?
Ach, niech będzie, wchodzę.
No, ekstra. Wiedziałem, że się dogadamy. Jedź do Kabuki na nadbrzeże. Rozglądaj się za starą lodówką z napisem No Future. Jak już ją namierzysz, otwórz ją i zabierz to, co będzie w środku. A potem zadzwoń po dalsze instrukcje.
Mhm, to do usłyszenia.
Coś podać?
Spokojnie. Tylko spokojnie.
Spójrz.
Kur... Nie widzisz, że jestem zajęty?
Kto by pomyślał?
Spójrz tylko na to. Też to widzisz, prawda?
Albo zwariowałem, albo mam doświadczenie mistyczne.
Jak się nazywa ta laska z dziwną fryzurą?
E, Misty? To prędzej przypadek neurologiczny dla Wiktora. Albo zapytam o to ich oboje.
Halo?
Hej, Panam. Z tej strony V.
V? Jaki V? Skąd masz ten numer?
Od Rogue.
No, zajebiście. W co chce mnie wpakować tym razem?
Zapomnij o Rogue. Chcę ci pomóc.
O to bardzo miło z twojej strony, tylko że trochę na to za późno oraz niech Rogue pocałuje mnie w dupę.
O niej gadaj z terapeutą. Ja dzwonię w sprawie twojego ładunku i samochodu. Zainteresowana czy nie?
Skład kolejowy przy Bonita Street, u wylotu z miasta. Spotkajmy się tam.
Do zobaczenia.